Cześć, mamy dla Was dzisiaj zadziwiająco fajny polski smartfon. Czemu jest taki zadziwiająco fajny? Otóż producent, czyli Pentagram, postanowił w odróżnieniu od innych podobnych mu producentów zastosować tutaj podzespoły wykonane przez markowych podwykonawców. I tak, znajdziemy tu świetny ekran I P S od L G. Spójrzcie, jakie fajne kąty widoczności. Co więcej, jest to ekran in-cell, więc e, powierzchnia wyświetlania jest bardzo blisko szkła, dzięki czemu wygląda to naprawdę fajnie. Jak na tą klasę produktów e, jest to zupełna nowość. Czytając specyfikację, jednym z elementów, który też może zaskoczyć, to procesor Qualcomm Snapdragon S cztery, ale o tym za chwilkę. Najpierw wspomnę o tym, co robi najbardziej piorunujące wrażenie w przypadku tego urządzenia. Ale do tego muszę zdjąć tylną klapkę. Nie schodzi ona zbyt łatwo, ale spójrzcie. Bateria. Bateria ma cztery tysiące sto miliamperogodzin. Trzeba przyznać, jest to naprawdę monstrualny kawał akumulatora. Założę się, że czytając samą specyfikację nie wpadlibyście na to, że może być to produkt polskiej firmy. No cóż, nie może być tak różowo. Niestety materiały, z jakich został wykonany ten smartfon, głównie jego plastikowa część, nie należą do najlepszych. Jak się mocniej ściśnie obudowę, słychać lekkie skrzypienie. Aczkolwiek nie jest to tragedia. Wróćmy jednak do tego, czego każdy jest ciekaw, czyli procesor i wydajność. Snapdragon S cztery brzmi dumnie, jednak warto pamiętać, że rodzina tych procesorów jest szersza niż zadziwiające mocą Plusy i Pro z rdzeniami Krait. No i właśnie, tutaj mamy procesor S cztery Play, czyli najsłabszy z tej rodziny, wyprodukowany w procesie technologicznym czterdzieści pięć nanometrów, czyli takim samym jak Tegra trzy, która zresztą określana była jako przestarzała właśnie z tego powodu. Monster, żeby było gorzej, nie zachwyca też procesorem graficznym i próżno, próżno tu szukać Adreno serii trzysta. Pentagram posiada Adreno dwieście trzy. Przy okazji gry w G T A trzy pokażę Wam, że jednak nie ma tutaj jakiejś strasznej tragedii i wbrew recenzjom, jakie już znalazłem tego urządzenia, da się grać w coś więcej niż Angry Birds. Nie jest to potwór wydajności, na pewno, e, animacje nie będą jakieś super płynnie, ale jednak nie o to chodzi. Jeśli kupujemy smartfon z niższej półki, to chyba nie jest to podstawa gry, aczkolwiek w przypadku tego bardzo ładny ekran plus, e, bardzo duża bateria. Mi to mówi tylko jedno. Fajne urządzenie do grania. Szkoda, że nie jest bardziej wydajne, ale tak jak widzicie, nie ma też za bardzo na co narzekać. Gra jest ustawiona na najwyższe detale, a nie jest źle.
No dobra, ale nie samym G T A człowiek żyje. Przejdźmy może do innych gier. Zobaczmy, jak będzie sprawować się w innych tytułach. Kolejną grą, jaką wrzuciłem na tego smartfona, jest Anomaly Korea. Zobaczcie, jak to wygląda w przypadku gry na pentagramie. Ha, nie jest tak źle. A jednak można powiedzieć, że smartfon ten nadaje się do gier. Przynajmniej takich. Tutaj nie ma problemu ani z animacjami, ani z dodatkowymi efektami. Niestety skłamałbym, gdybym powiedział, że jest idealnie. Zainstalowany Horn nie chciał się odpalić zupełnie, a Need for Speed Most Wanted, no cóż, niby działa, jednak są pewne problemy. Pozwólcie, że je zaprezentuję. Żeby przedstawić to, o co mi chodzi, nie będę się po prostu odzywał. Posłuchajcie, jak brzmi dźwięk w tej grze. To dziwne echo i opóźnienia, tragedia. Naprawdę nie da się grać słuchając dźwięku naraz, a bez dźwięku to jednak jakaś mniejsza przyjemność. No dobra, starczy. Tak jak mówiłem, pierwszym, pierwsze o czym pomyślałem, dostając tego smartfona, to to, że będzie całkiem fajną propozycją dla graczy, właśnie ze względu na w miarę wydajny procesor, fajny ekran i bardzo dużą baterię. No cóż, bateria się może sprawdza, procesor w miarę, ale optymalizacja oprogramowania i sterowników, no cóż, w niektórych momentach leży. Zobaczymy, jak wyjdzie to w, w dłuższych testach. Jeśli jesteście czegoś ciekawi, to śmiało piszcie. Na pewno osoba, która będzie testowała ten smartfon, weźmie pod uwagę wasze pytania. A ja zapraszam do dalszych filmików i śledzenia naszego kanału na YouTube i subskrybowania go.